Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Dozo. Gramy w Dead Cells i zaczynamy w dosyć nietypowym miejscu, bo e, zmieniałem sobie wczoraj ustawienia w O B S-ie i zapomniałem rano przestawić, znaczy rano, przed nagrywaniem, jest rano, ale przed nagrywaniem, wiecie o co chodzi. Zapomniałem przestawić sobie tej rozdzielczości na, na odpowiednią i właśnie się zorientowałem, jesteśmy na murach, że nagrywałem z obciętym ekranem. I mówię, chue, dlaczego to zrobiłem? A ogólnie śmieszne rzeczy się działy, także myślę, że zrobię tak, z racji tego, że nawet chyba montowanie tego nie ma sensu, bo, bo i tak jakbyście zobaczyli film z obciętym ekranem, to byście pewnie powychodzili z, z nagrania. Więc zrobimy po prostu tak, że wstawię ten odcinek jako pierwszy i dosłownie minutę później będzie wleci taki drugi odcinek, który będzie odcinkiem poprzedzającym, w sensie jak doszliśmy na te mury i co się tam wydarzyło. Polecam serdecznie, bo, bo tam <laughs> odwaliłem taką rzecz, że, e, że szkoda gadać. I co? E, I proponuję obejrzeć po prostu. Wiem, że może się to ciężko oglądać, bo nie widać całego interfejsu e, i dołu ekranu, bo tak jakby generalnie nagrywam na ekranie, który ma szerokość, yy, czy ma po prostu tysiąc czterdzieści, tysiąc czterysta czterdzieści p, nie? E, szer- kurde, serio typie. E, a nagrywałem w tysiąc osiemdziesiąt p, więc ten ekran został automatycznie przycięty do, e, do tej wielkości. Także no może się trochę ciężej oglądać, ale generalnie polecam, bo tak jak mówię, wydarzyła się rzecz śmieszna. No a poza tym będziecie mieć jakiś banger do tego odcinka. A druga sprawa, że będą w takim razie dwa odcinki. No i cóż, do, do, do tyle, do nic nie poradzę niestety. Tak bywa czasem. E, takie jest życie. Więc jeżeli jest to pierwszy odcinek, który oglądacie, no to witam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, standardowe e, przywitanie. No i co? Odblokowałem sobie ostrze zabójcy w końcu z phaserem. W ogóle w poprzednim, znaczy w poprzednim odcinku, no w tym odcinku, który, który niestety został obcięty rozmiarowo, zachwalam strasznie tego, tego phase, to ostrze z phaserem, ale żem się wpakował bez jaj. Wyważona klinga szkoda, ale nie. Mimo że ta wyważona klinga pewnie byłaby lepsza sto razy. Znaczy może nie sto razy, ale pewnie byłaby dobra. No nie zmienia to faktu, że, że strasznie zachwalam sobie teraz to, to ostrze z phaserem, który co dwie sekundy jest. Do, no nie, czemu za ptaszora? Przecież ten był bliżej. Co jest, gro?
Nie można tego robić, jak jest dużo przeciwników najwidoczniej, bo gra wariuje trochę. No, halo. Chciałem w niego na dół tak tąpnąć. Nie wyszło. No i co, no i co? Lecimy sobie dalej. Lecimy przez promenadę, bo... Bo wyjaśniałem to w pierwszym odcinku, ale mogę to też powiedzieć tutaj. Generalnie próbowałem sobie trochę pograć na dwóch boss cellsach i kurde, naprawdę jest ciężko. To nie są już przelewki jak na, na jednym boss cellsie. Chyba nie zdążymy już zrobić tych sześćdziesięciu przeciwników. Tutaj jest ich sporo, ale czy sześćdziesięciu to mi się nie wydaje. A raczej na pewno nie. Dobra, to możemy sobie podarować, bo tutaj też zwoju nie ma. Eee, czy na dół musimy... Zje- nie, na dół musimy zjechać tak czy siak, więc rybka. No, serio. Właśnie, ten, to ostrze sieka strasznie. Jeżeli krytyki z tyłu bijemy, to... Ptaszory, nie denerwujcie mnie. Please. Okej. Groźniejszy załatwiony. Okej, okay, elegancko wyszło. Nawet bardzo. Aż jestem trochę dumny z tego. Oj, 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 oj. Dobra. Elegancko. Ej, nie, naprawdę strasznie dobrze mi się gra tym ostrzem. Mam nadzieję, że on e, skaluje się w miarę dobrze z późniejszymi etapami gry. E, wiem, że na późniejszym etapie gry też jest sporo przeciwników, którzy, e, którzy jakby pleców nie mają, bo stoją przodem do ekranu. E, na przykład grzyb z kanałów albo ten taki ksiądz, co ukrywa przeciwników we mgle. No to tam akurat żadna przeszkoda. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i druga sprawa, że jest ten kolczaty z Bristleback z Doty dwójki, jeżeli wiecie, o co chodzi. Tutaj tą intensywną terapię jako mutację sobie odblokowaliśmy w tym momencie, a zaczęliśmy odblokowywać na początku tego rana. I się zastanawiam, czy coś jeszcze. Zemsta. Mhm. To jest spoko. Ale czy jako mutację jedną z trzech?
W ogóle dziewięciu elitarnych przeciwników. Nie wiem, czy na wyższych boss cellsach będzie więcej elit- elitarnych przeciwników, no ale tutaj to jest... Czasami nie ma w ogóle na poziomie, a właściwie to jest reguła, że nie ma na poziomie. Jak jest elitarny przeciwnik, to jest jakiś cud. Dziewięciu to... O, jest flakon zdrowia nowy do odblokowania, to flakon zdrowia odblokowujemy. E, dziewięciu przeciwników, znaczy elitarnych, to przez całego rana może się uda e, zabić. Dobra, to tego nie ruszamy. Tutaj mamy mutację i właśnie tą mutację może weźmy. Intensywną terapię. Na razie nie używaliśmy flakoniku, ani nie jest to nam za bardzo w tym momencie potrzebne. Spróbujemy zrobić tego naczelnika bez straty zdrowia. Zobaczymy, czy się uda. Siema, typie. Chodź tu. Okej, jest nieźle. A, myślałem, że się odpala. Teraz się odpala. Tylko jest problem. Bo jestem zapędzony w kozi róg, ale jest nieźle. Dobra, dobra, dobra. Okej, jakoś idzie. Siepiemy gościa. O nie, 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 nie. Dobra, zdążyłem. Elegancko. Nie skoczy, dobra. Serio, te wilcze pułapki to jest taki cud. Miodzik, miodzik. Co tam, typie? Się tak obracasz jak baletnica. Dzień dobry. Dzień dobry, bez straty zdrowia. Super. No niemniej jednak jest to jeden z prostszych przeciwników. Mimo wszystko. O wiele trudniejszy jest ten boss z kanałów, to wielkie oko. Znaczy oko to w sumie, w sumie nie jest wcale takie duże, ale... Ale oko, no najbardziej charakterystyczny z jego... Z jego czego? Z jego wszystkiego. Z jego wyglądu. Patelnia! I to bardzo silna, kiedy masz pełne zdrowie, critical hits plus dwadzieścia procent. Ja pierniczę. Tutaj mamy na S C. Ale i tak z krytyczne obrażenia w sumie wychodzą bardzo podobne.
O, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt obrażeń. Tu mi daje dwie statystyki, tu tylko jedną, więc wydaje mi się, że to moje ostrze jest lepsze. W ogóle tylko za tysiąc siedemset golda to jest niesamowite. W sklepie to by kosztowało sześćdziesiąt. E, dobra, tutaj sobie zacząłem odblokowywać. Jak widzicie, tysiąc czterysta ogniw już złapałem, więc myślę, że tutaj możemy dokończyć. E, jakiś schemat? Nie, nic tam nie odblokowaliśmy. E, mutacje już mamy wszystkie, tak, bo wziąłem tą nekromancję, a tą nekromancję warto by było zmienić na krwawienie. Dlaczego na krwawienie? E, otóż dlatego, że często przedmioty mają... O, możemy sobie użyć w takim razie. E, z przedmioty mają bonusy do krwawienia. No i jest to o tyle fajne, że... Że co? No, że potem możemy jeszcze większe obrażenia siepać. Ej, kurde. Te typiarze z tą armatą to se stoją chwilę, to nie jest tak, że one giną. Oni nie serio się wpakowałem w ten sposób, jak głupi jestem, jak but. Mają trochę zdrowia, nie powiem. Ale złapiemy pewnie ze dwa zwoje i będzie o wiele lepiej. Skrzynia. Sprawdzamy skrzynię. Tarczy może nie. Może kiedyś na challenge'a sobie zrobimy e, tarczę. Run na tarczę. Nie wiem, szczerze mówiąc, strasznie nie lubię. Panowie, panowie. Panowie. Spokój, spokój, please, mordy. Ty cholerny armaciarzu, ty. Dziękuję. Dobra, wchodzimy po skrzynię kolejną. Dobra, to nie był dobry wybór. W ten sposób zaczynać. No, kurde, typy. Jezus, ile tu jest wszystkich, kurde, ludzi w ogóle. Co jest? Myślałem, że będzie bił wręcz. Dobra. I ja pierdzielę, to było mocne. Phaser, czy lepszy? cztery, daje nam siłę. Krwawiący przeciwnicy otrzymują o sześćdziesiąt procent obrażeń, to co mówiłem, tylko że tutaj to i tak tylko czterysta obrażeń, więc bez przesady, ale zabici wrogowie wybuchają, spoko, mi się podoba. Tego, tych typów zostawiamy tam. Aj, cholera. Strasznie nie lubię tych ptaszorów.
W ogóle wszystkich przeciwników strasznie nie lubię, pewnie zauważyliście, że non-stop to mówię. No ale taka prawda. Wiem, że tam jeszcze niewidzialny był. Dobra, wiecie co? No nie, czemu się do ściany przykleiłeś, ty kurde patałachu. Kluczyk. A szczerze, na dwóch boss cellsach pierwszy raz tutaj jestem. Siema, ptaszor. Okej. Czy ja słyszałem śmiech, czy mi się wydawało? Siema, typie, nie spodziewałeś się tego, co? Tak cię zrobiłem. Łotrzyku cholerny. No okej, tu nic więcej nie ma. Tu możemy sobie w ten sposób przejść i wtedy oszczędzamy kluczyk. Wow, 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 wow. Udało się X D. <laughs> Nawet się nie spodziewałem. O nie, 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 nie. Co jest, kurde, w ogóle? Ale siepa, ja pierniczę. No, gościu, dawaj. No, grubo. Nie powiem. Ale wyszliśmy z tego cało, jestem zadowolony z takiego obrotu sytuacji. Obrażenia już nam się poprawiły po dwóch zwojach. No, zdecydowanie. Klepor? Czy coś innego tutaj? A nie, tutaj możemy sobie poziom odblokować i to pewnie będzie jakiś właśnie cmentarzysko. Zapomniany grobowiec. Eee, czy ja chcę iść na zapomniany grobowiec? Co za różnica? Przejdźmy się do wieży, dawno tam nie byliśmy. No, chodź, ptaszor. Ej, trzydziestu dziewięciu przeciwników już bez obrażeń. W sumie nie planowałem po początku e, zrobić tego na sześćdziesięciu przeciwników bez obrażeń, bo tak ciężko szło to. Ale tutaj, kurde, już w sumie można by się pokusić. czterdziestu pięciu. Z tym phaserem przeciwnicy pojedynczy tacy nie mają w ogóle szans z nami.
Jeszcze się nie odnowiło, ale teraz już się odnowiło. Fejzerek nasz kochany. Kolejne ostrze. sześć plus plus. Tylko czy chcę go ulepszać za trzydzieści tysięcy golda? No właśnie, mam czterdzieści trzy. Nie wiem, czy tego, tej żagwi nie wymienić. Czy ja mam tu płonący przeciwnicy otrzymują trzydzieści procent, to nie chcę tego zamieniać. Będą odtajać wolniej. Nie, z phaserem sobie radzimy. Jest ok. Tutaj mamy kolegę. Elegancko. O ty. Nie tak to miało wyglądać, ale... Wow, wow, wow. Dobra. Strasznie nie lubię tych kurde niewidzialnych typów, no. Typiarze po prostu tak z zaskoczenia biją. Niby tam ich widać, jak są niewidzialni, ale to jest totalnie nie do dostrzeżenia, jak się szybko biegnie przez poziomy, przez życie. Dobra, sześćdziesiąt zrobiliśmy, nice, udało się. Bierzemy kolejny zwój. A na początku poziomu na cztery pięć hitów z pleców, znaczy na plecach musieli dostać tego drapaka. Kry... Ło, tu jakieś kolejne przejście jest. Dobra, tam się musimy na pewno cofnąć. U, panie. Dobrze, że podpalamy ziemię, bo ja bez podpalania to ja nie wiem, co ja bym tutaj zrobił. Yy, dobra, nie chciałem tego zrobić. Chciałem to. Dobra, to chciałem sprzedać. Chłopie. Kolejny klucz, który chyba nam się w sumie nie przyda. Co ja chciałem powiedzieć? Coś chciałem powiedzieć. No ja zwykle coś chcę powiedzieć, ale nie wiem co. No dobra, lecimy dalej. Yy, właśnie, czy czegoś nie pominęliśmy? Wydaje mi się, że nie. Tam moglibyśmy się przejść po te mieczyki, ale... Nie, ale... Czy czasowo zdążyliśmy? Nie wiadomo. Czas dopiero będzie pewnie po bossie. Tu nic ciekawego niestety. Bo wilczej pułapki na pewno się nie pozbywam. E, tutaj na ten flakon mamy wpłacać. No dobra, no to wpłacajmy na flakon. Na sześćset ogniw jeszcze. Myślę, że do zrobienia w miarę rozsądnym czasie. Ja chcę przekuwać te modyfikatory, nie za bardzo. Żagwi też ulepszać nie chcę. Tego też za bardzo nie chcę ulepszać, bo nie ma i po co. Zadaje siedemset czterdzieści obrażeń. To nawet nie jest jeden hit z broni. Bez krytyka oczywiście. Więc bez sensu. W ogóle jednego flakonika nie mamy. Musiałem użyć, cholera.
A już i tak mamy połowę zdrowia. Co tu ciekawego? Phaser pięć. Mamy cztery, ale nie daje nam tego w ogóle. Statystyki. Tutaj odblokowałem sobie na wieży zegarowej, pewnie jeszcze tego nie mówiłem, ten schemat, który jest za dzwonkami. Jak się dzwonki w odpowiedniej kolejności trzeba e, uderzyć. No to ja to już zrobiłem. Także nie będę wam zajmował tym czasu, no bo to po prostu trzeba uderzać w dzwonki i, i uderzyć. Jezus Maria, co jest? Co jest? Od tonu najniższego do najwyższego chyba. Albo na odwrót, ale raczej to pierwsze. I się odblokowuje tarczę, więc... Znaczy schemat na tarczę. Co? Przecież nacisnąłem unik, co jest? Mm. Too slow, too slow, dozo, too slow. No dobra, no ale i tak nie, daleko żeśmy zaszli. Zeszli, zaszli. Cokolwiek. Bardzo fajne to ostrze, bardzo mi się podobało. Zabawa z phaserem i tym ostrzem. E, niestety nie udało nam się pokonać drugiego bossa. Um, hmm. No nic, dwadzieścia minut odcinka, jeszcze dwadzieścia minut tego poprzedniego, myślę, że, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Tutaj nie mówiłem, ale jeżeli jesteś nowy na kanale, bardzo zachęcam do subskrypcji, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli to zrobisz. Druga sprawa, że łapki w górę są zawsze doceniane, też pomagają rozwijać kanał, także dzięki za nie z góry. I co? I mam nadzieję do usłyszenia w następnym odcinku. Dozo!